Ten okres końcówki 17 roku 2018 można tak umownie nazwać okresem otrząśnięcia się i powrotu po okresie właśnie grypy ptaków. Powróciliśmy na rynek Tajwanu, bardzo ważny, być może nieliczny, jeżeli chodzi o populację, ale ważny w kontekście eksportu. Otwarty jest dla nas rynek Singapuru, o co zabiegaliśmy od ubiegłego roku. Także powoli ta lista państw, kierunków eksportu dla nas staje się coraz dłuższa. Jeszcze raz podkreślę, priorytet dla nas to kwestia Chin. Mamy takie wrażenie, że władze chińskie już są bardzo bliskie tego, aby dopuścić 5 zakładów, które dotychczas miały uprawnienia na rynek chiński. Czekamy na ponad 20 kolejnych, które na ten rynek się dobijają. No i mówimy tutaj o przyszłości, o perspektywie 200-250 milionów euro obrotu rocznie z Chinami, gdybyśmy osiągnęli te kilkanaście zakładów, powiedzmy, w dostępie do rynku chińskiego.